Cześć i czołem. Czym jest ogród probiotyczny? Ogród probiotyczny to naturalny ogród, który wspierany jest pożytecznymi mikroorganizmami, czyli probiotycznymi bakteriami, bakteriami kwasu mlekowego, a więcej takim konsorcjum, które wzbogacone jest, te bakterie kwasu mlekowego wzbogacone są jeszcze o promieniowce i grzyby. I to wszystko po to, by rośliny rosły silnie i zdrowo. Te zasilanie pożytecznymi mikroorganizmami gleby prowadzi do właściwych procesów mikrobiologicznych w glebie i do dobrego wzrostu roślin. I to jest podobnie tak jak w naszym mikrobiomie jelitowym. Gleba ma swój specyficzny mikrobiom jelitowy. I teraz wspierany ten mikrobiom materią organiczną no, jest podstawą do dobrego wzrostu roślin, do procesów mikrobiologicznych przeprowadzanych we właściwym kierunku i gwarantującym dobry wzrost roślin. Bo tak jak człowiek ma swoją specyficzną florę bakteryjną, ten mikrobiom jelitowy, tak samo gleba ma swoją specyficzną mikrobiotę, która zasilana materią organiczną pomnaża się i pomnaża i karmi rośliny wieloma cennymi substancjami, które no, dają im siłę do wzrostu, odpar- uodparniają je na stresy. E, więc silnikiem w glebie są pożyteczne mikroorganizmy, a paliwem dla nich, słuchajcie, są, e, jest materia organiczna. No chyba to wszystko, już co mogę dodać więcej. <laughs> Zapraszam do społeczności, do osób, którym bliska jest ta idea mikrobiomu, pożytecznych mikroorganizmów i bakterii kwasu mlekowego, czyli probiotyków dedykowanych dla gleby.